W epoce technologii cyfrowych nasze ciała zyskały nowy wymiar. Współczesne dzieci rodzą się w świecie, gdzie istnienie fizyczne i wirtualne są nierozerwalnie ze sobą związane. Ich pierwsze zdjęcia pojawiają się w mediach społecznościowych na długo przed tym, zanim same nauczą się korzystać ze smartfona. Tak kształtuje się fenomen ciała cyfrowego, cyfrowego bliźniaka istniejącego w równoległej rzeczywistości ekranów i aplikacji. Ten bliźniak żyje według własnych praw, podporządkowując się algorytmom mediów społecznościowych i zmieniającym się trendom. Może być edytowany, ulepszany, transformowany do niepoznania, a co szczególnie ważne, wpływa na postrzeganie realnego, fizycznego ciała. Współczesne dzieci zaczynają oceniać siebie przez pryzmat lajków i komentarzy, kształtując wyobrażenie o własnym wyglądzie na podstawie reakcji cyfrowej publiczności. Ich lustrem staje się nie szyba w łazience, lecz ekran smartfona z licznymi filtrami. Jest to zasadniczo nowe zjawisko społeczno-kulturowe, wymagające głębokiego przemyślenia. Media społecznościowe stały się cyfrowym lustrem, w którym współczesne dzieci i młodzież codziennie nie tylko poznają siebie, ale także konstruują swój publiczny wizerunek. Instagram, TikTok i inne platformy, zorientowane wizualnie, przekształciły się w arenę autoprezentacji, gdzie wygląd odgrywa kluczową rolę w kształtowaniu kapitału społecznego. Według najnowszych badań przeciętny nastolatek spędza w mediach społecznościowych od 4 do 6 godzin dziennie, co stanowi prawie 1/4 czasu aktywności. W ciągu tych godzin młody człowiek przegląda setki, a czasem tysiące obrazów, z których większość została poddana obróbce cyfrowej. Te wyidealizowane obrazy niezauważalnie kształtują nowe ideały ciała, często nieosiągalne w rzeczywistości. Szczególny niepokój budzi fakt, że wiek pierwszego kontaktu z mediami społecznościowymi nieustannie się obniża. Już w wieku 8-9 lat wiele dzieci posiada konta na kilku platformach, chociaż oficjalnie większość z nich ustala ograniczenie wiekowe na 13 lat. W tym delikatnym wieku, kiedy dopiero kształtuje się wyobrażenie o własnym ciele, dzieci stykają się z potężnym strumieniem obrazów wizualnych, przekazujących określone standardy piękna. Algorytmy mediów społecznościowych wzmacniają ten efekt, oferując treści odpowiadające przypuszczalnym zainteresowaniom użytkownika. W ten sposób powstają cyfrowe komory echa, gdzie dziecko widzi głównie jednorodne obrazy, tworzące iluzję uniwersalności określonych standardów wyglądu. Świat technologii cyfrowych oferuje dzieciom nieskończone możliwości transformacji swojego wyglądu. Jednym ruchem palca można zmienić kształt twarzy, uczynić skórę nieskazitelną, oczy większe, a talię cieńszą.
Współczesne aplikacje do edycji zdjęć, takie jak Facetune, Beauty Plus i dziesiątki innych, stały się integralną częścią kultury młodzieżowej. Pozwalają one tworzyć wyidealizowane wersje siebie, które często mają niewiele wspólnego z rzeczywistością. Filtry AR w Instagramie i TikTok poszły jeszcze dalej, oferując natychmiastową transformację w czasie rzeczywistym. Dziecko widzi na ekranie nie swoją prawdziwą twarz, lecz jej ulepszoną wersję, z idealnymi proporcjami, promienną skórą i wyrazistymi rysami. Te narzędzia technologiczne tworzą niebezpieczną przepaść między ciałem realnym a cyfrowym. Dzieci przyzwyczajają się do widzenia siebie przez pryzmat filtrów i zaczynają postrzegać swoje prawdziwe odbicie jako niewystarczająco atrakcyjne. Psychologowie nazywają to zjawisko dysmorfofobią Snapchata, stanem, w którym człowiek dąży do wyglądu swojej przefiltrowanej wersji i odczuwa dyskomfort z powodu swojego rzeczywistego wyglądu. Szczególnie niepokojący jest fakt, że wielu nastolatków nie potrafi już wyobrazić sobie publikacji zdjęcia bez wcześniejszej obróbki. Badania pokazują, że ponad 70% młodych ludzi regularnie edytuje swoje zdjęcia przed publikacją w mediach społecznościowych. Tworzy to zniekształcone wyobrażenie o tym, jak wyglądają ich rówieśnicy, formując iluzję, że idealny wygląd to norma, a nie wynik cyfrowych manipulacji.
Za każdym lajkiem i udostępnieniem w mediach społecznościowych stoi niewidzialny kurator, algorytm, który decyduje o tym, co widzimy, a czego nie zauważamy.
Te cyfrowe mechanizmy nie tylko sortują treści, ale także kształtują nasze postrzeganie świata, w tym wyobrażenia o pięknie i atrakcyjności. Dla dzieci, których samoocena dopiero się kształtuje, ma to kolosalne konsekwencje. Algorytmy platform społecznościowych działają na zasadzie wzmacniania zainteresowania. Im więcej dziecko ogląda określony typ wyglądu, tym więcej podobnych treści jest mu proponowanych. Tak rodzą się komory echa piękna, zamknięte bańki informacyjne, w których transmitowane są jednolite standardy wyglądu. Dziewczynka, która wykazała zainteresowanie treściami o odchudzaniu, wkrótce odkryje, że jej kanał jest wypełniony zdjęciami idealnie szczupłych ciał. Chłopiec, który zatrzymał uwagę na umięśnionych blogerach, będzie otrzymywał niekończący się strumień treści o kulturystyce.
Systemy rekomendacji nie rozróżniają zdrowego i niezdrowego zainteresowania. Po prostu maksymalizują zaangażowanie. Szczególne niebezpieczeństwo polega na tym, że algorytmy tworzą iluzję masowości pewnych standardów. Dziecko może szczerze wierzyć, że większość jego rówieśników wygląda dokładnie tak, jak te przefiltrowane obrazy, które widzi w swoim kanale. To zniekształca postrzeganie normy i wzmaga lęk o własny wygląd. Badania pokazują, że dzieci spędzające więcej czasu w takich algorytmicznych komorach echa częściej odczuwają niezadowolenie ze swojego ciała i dążą do radykalnych zmian w wyglądzie.
Paradoksalnie, technologie cyfrowe, które mają poszerzać nasze horyzonty, w kwestiach piękna często działają w przeciwnym kierunku, zawężając wyobrażenia o akceptowalnym wyglądzie do kilku trendowych szablonów. W epoce cyfrowej granice tożsamości zacierają się, tworząc unikalny fenomen wielorakich ja. Współczesne dziecko istnieje jednocześnie w kilku wymiarach cyfrowych. Jedno w TikTok, inne w Instagramie, trzecie w komunikatorach, a zupełnie inne w prawdziwym życiu. Ta fragmentacja osobowości staje się normą dla pokolenia wychowanego z gadżetami w ręku. Każda platforma wymaga własnego stylu autoprezentacji, własnego języka komunikacji i kodów wizualnych. Nastolatek intuicyjnie dostosowuje się do tych wymagań, tworząc różne wersje siebie dla różnych przestrzeni cyfrowych. Ale co dzieje się z integralnością samooceny przy takiej wielości obrazów? Psychologowie zauważają paradoksalne zjawisko. Im więcej cyfrowych wersji siebie tworzy dziecko, tym trudniej mu odpowiedzieć na fundamentalne pytanie: kim tak naprawdę jestem? Wirtualne i realne przeplatają się tak ściśle, że granica między nimi się zaciera. Dziecko zaczyna postrzegać siebie przez pryzmat stworzonych cyfrowych obrazów, oceniając swoje rzeczywiste działania i wygląd według kryteriów stosowanych do treści cyfrowych. Szczególnie wyraźnie objawia się to w odniesieniu do wyglądu. Edytowane selfie stają się bardziej prawdziwe niż odbicie w lustrze. Rzeczywiste ciało jest postrzegane jako brudnopis, wymagający dopracowania do poziomu cyfrowego ideału. Ta inwersja rzeczywistości transformuje poczucie własnej wartości dziecka, tworząc rozdźwięk między tym, kim jest, a tym, kim stara się wydawać w przestrzeni cyfrowej. W świecie nieskazitelnych selfie i przefiltrowanych rzeczywistości rodzi się nowy kult. Kult cyfrowego perfekcjonizmu. Współczesne dzieci stykają się z paradoksalną sytuacją. Standardy piękna transmitowane przez ekrany są technicznie osiągalne w przestrzeni cyfrowej, ale fizycznie niemożliwe w rzeczywistości. Tworzy to niebezpieczny dysonans poznawczy, zwłaszcza w okresie kształtowania się osobowości. Influencerzy i blogerzy, których idealnie wyretuszowane obrazy zbierają miliony wyświetleń, rzadko przyznają się do używania filtrów i profesjonalnej obróbki zdjęć. Dla młodego widza granica między rzeczywistością a cyfrową iluzją staje się niemal nierozróżnialna. Badania wykazują niepokojącą tendencję. 70% dzieci w wieku od 10 do 17 lat uważa, że nie spełnia standardów piękna transmitowanych w mediach społecznościowych. Przy tym większość z nich nie zdaje sobie sprawy, że porównuje się nie z prawdziwymi ludźmi, lecz z ich cyfrowymi, ulepszonymi wersjami. Ten niekończący się maraton za nieosiągalną doskonałością ma poważne konsekwencje psychologiczne.
Psychologowie kliniczni odnotowują wzrost stanów lękowych i depresyjnych wśród dzieci i młodzieży związanych z negatywnym postrzeganiem własnego wyglądu. Paradoksalnie, im więcej technicznych możliwości cyfrowego ulepszania siebie otrzymują dzieci, tym silniejsze jest ich niezadowolenie z realnego ciała. To błędne koło, gdzie każde nowe, edytowane zdjęcie pogłębia przepaść między cyfrowym ideałem a fizyczną rzeczywistością. Szczególnie wrażliwe okazują się dzieci w okresie dojrzewania, kiedy naturalne zmiany ciała często wchodzą w konflikt z gładkimi, nieskazitelnymi obrazami z kanałów mediów społecznościowych.
Cyfrowy perfekcjonizm staje się nową formą presji społecznej, kształtującą pokolenie, dla którego własne ciało jest stałym źródłem rozczarowania i niepokoju.
Alarmujące statystyki ostatnich lat pokazują: środowisko cyfrowe staje się katalizatorem poważnych problemów psychologicznych związanych z postrzeganiem ciała. Dysmorfofobia, patologiczna obsesja na punkcie wyimaginowanych defektów wyglądu, przybiera nowe formy w erze mediów społecznościowych. Specjaliści wyróżnili nawet szczególną odmianę tego zaburzenia – selfie dysmorfia, gdy nastolatki mają obsesję na punkcie niezgodności między swoim rzeczywistym wyglądem a filtrowanymi selfie. Od natrętnych myśli o rzekomych niedoskonałościach dzieli tylko jeden krok do zaburzeń odżywiania. Badania przeprowadzone przez King's College London pokazują, że nastolatki spędzające ponad 3 godziny dziennie w wizualnie zorientowanych mediach społecznościowych są o 60% bardziej narażone na rozwój anoreksji lub bulimii. Szczególnie narażone są dzieci w wieku od 11 do 14 lat, kiedy kształtuje się obraz ciała, a krytyczne myślenie nie jest jeszcze wystarczająco rozwinięte. Hasztagi takie jak Teenspiration czy Body Goals prowadzą do całych społeczności, gdzie ekstremalne odchudzanie jest romantyzowane i przedstawiane jako droga do popularności. Algorytmy pogłębiają problem, oferując coraz więcej podobnych treści zainteresowanemu dziecku. Centra medyczne na całym świecie odnotowują niepokojący trend. W ciągu ostatnich 5 lat liczba zgłoszeń dotyczących zaburzeń odżywiania wśród dzieci poniżej 13 roku życia wzrosła o 80%. I to tylko wierzchołek góry lodowej. Większość przypadków pozostaje nierozpoznana aż do rozwoju poważnych powikłań fizjologicznych.
Przestrzeń wirtualna, pomyślana jako terytorium wolności i autoekspresji, dla wielu dzieci staje się areną prześladowań. Cyfrowe znęcanie się, wymierzone w wygląd, stało się jednym z najbardziej destrukcyjnych zjawisk w życiu współczesnych nastolatków. Anonimowość sieci rozwiązuje ręce agresorom, pozwalając im bezkarnie atakować ofiary najbardziej okrutnymi komentarzami dotyczącymi ciała i wyglądu. Obraźliwe memy, fotomontaże, upokarzające komentarze pod zdjęciami to wszystko formy body shamingu, które zadają głębokie rany psychiczne dorastającej osobie.
W przeciwieństwie do tradycyjnego znęcania się w szkole, cyfrowe znęcanie się nie kończy się wraz z ostatnim dzwonkiem. Prześladuje dziecko 24 godziny na dobę, przenikając przez ekran smartfona do najbardziej chronionych przestrzeni.
Szczególne zagrożenie stanowi masowość takiego prześladowania. Negatywny komentarz może natychmiast zebrać dziesiątki wspierających reakcji, tworząc u ofiary poczucie totalnego odrzucenia. Badania pokazują, że najbardziej narażone są dzieci, których wygląd odbiega od dominujących standardów piękna, z nadwagą, cechami wyglądu, problemami skórnymi w okresie dojrzewania. W grupie ryzyka znajdują się również dzieci w okresie dojrzewania, kiedy naturalne zmiany ciała stają się powodem do drwin. Psychologiczne konsekwencje takiego prześladowania mogą być katastrofalne. Od izolacji społecznej i niepowodzeń akademickich po kliniczną depresję i myśli samobójcze.
W świecie, gdzie co drugi nastolatek spędza w sieci do 6 godzin dziennie, umiejętność krytycznej oceny treści wizualnych staje się życiowo ważną umiejętnością. Medialność to nie tylko modne słowo, ale realne narzędzie ochrony dobrostanu psychicznego dzieci. Kompetencja ta pomaga młodym użytkownikom dostrzegać różnice między rzeczywistością a cyfrową iluzją. Kiedy dziecko rozumie mechanizmy tworzenia idealnych obrazów, władza tych obrazów nad jego samooceną znacznie się zmniejsza. Nauczanie medialności zaczyna się od prostego demaskowania, pokazania dzieciom, jak tworzone są te właśnie nieskazitelne zdjęcia, którymi wypełnione są ich feedy. Skutecznym ćwiczeniem staje się analiza popularnych zdjęć celebrytów w formacie przed i po obróbce. Widząc prawdziwe zdjęcia swoich idoli, dzieci uświadamiają sobie skalę cyfrowych manipulacji i przestają postrzegać retuszowane obrazy jako standard.
Inną pożyteczną praktyką jest polowanie na Photoshopa. Aktywność w formie gry, gdzie dzieci uczą się zauważać oznaki edycji. Nienaturalnie gładka skóra, zniekształcone proporcje ciała, dziwne zakrzywienia tła. Stopniowo te umiejętności przekształcają się w automatyczny filtr percepcji. Ważne jest również, aby nauczyć dzieci rozpoznawania emocjonalnych wyzwalaczy w treściach wizualnych, technik, które wywołują poczucie niedoskonałości i pragnienie sprostania nieosiągalnym standardom. Kiedy dziecko jest w stanie powiedzieć: ta reklama chce, żebym poczuł się niewystarczająco dobry i kupił produkt, jest już chronione przed manipulacją.
Rodzina i szkoła odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu zdrowego stosunku dzieci do własnego ciała w erze cyfrowej. Rodzice i pedagodzy to pierwsza linia obrony przed toksycznym wpływem zniekształconych standardów piękna. Ich zadaniem jest nie tylko ograniczanie czasu spędzanego w mediach społecznościowych, ale tworzenie przestrzeni do otwartego dialogu o cyfrowej rzeczywistości.
Kiedy dorosły spokojnie rozmawia z dzieckiem o edytowanych zdjęciach celebrytów lub analizuje mechanizmy działania filtrów, daje mu najcenniejsze narzędzie krytycznego myślenia. Badania pokazują, dzieci, których rodzice regularnie rozmawiają z nimi o mediach, są o 40% mniej narażone na negatywny wpływ mediów społecznościowych na samoocenę. Szczególnie ważny jest przykład osobisty. Kiedy mama krytykuje swoje ciało przed lustrem lub ciągle jest na diecie, nieświadomie przekazuje dziecku model nieakceptowania siebie. W środowisku edukacyjnym skuteczne są zintegrowane programy wspierające pozytywny obraz ciała. Lekcje, podczas których dzieci analizują reklamy i uczą się rozpoznawać manipulacje obrazami, kształtują odporność na cyfrowe zniekształcenia rzeczywistości. Projekty szkolne, skupiające się na wartości ciała jako narzędzia do działania i osiągnięć, a nie obiektu do oceniania, pomagają przesunąć akcent z wyglądu na funkcjonalność i zdrowie.
W świecie, w którym idealny wygląd wydaje się być warunkiem koniecznym do osiągnięcia sukcesu, pojawiają się alternatywne ruchy, oferujące inne spojrzenie na ciało. Body positive i body neutrality to nie tylko modne trendy, ale całe filozofie, redefiniujące relacje człowieka z własną cielesnością. Body positive, ruch, który narodził się jako protest przeciwko wąskim standardom piękna, głosi radykalną ideę. Wszystkie ciała zasługują na miłość i akceptację, niezależnie od ich kształtu, rozmiaru czy cech. Body neutrality idzie jeszcze dalej, proponując uwolnienie się od ciągłej oceny ciała w kategoriach piękna i skupienie się na jego funkcjonalności i możliwościach. Dla dzieci i młodzieży, których samoocena kształtuje się w warunkach cyfrowej presji, te podejścia stają się kołem ratunkowym. Kiedy dziecko uczy się postrzegać swoje ciało neutralnie lub pozytywnie, otrzymuje potężną ochronę przed toksycznymi standardami mediów społecznościowych.
Badania pokazują, nastolatki zaznajomione z zasadami tych ruchów o 1/3 rzadziej rozwijają negatywny stosunek do swojego ciała. Szczególnie cenne stają się projekty inkluzywne, pokazujące różnorodność ciał w pozytywnym świetle. Kiedy dzieci widzą, że ludzie o różnym wyglądzie mogą być sukcesywni, szczęśliwi i akceptowani, rozszerza się ich pojęcie normy. To doświadczenie staje się przeciwwagą dla jednolitych, przefiltrowanych obrazów z mediów społecznościowych.
Stoimy u progu nowej ery, gdzie cyfrowe i fizyczne zlewają się w jedno doświadczenie.
Przyszłość cielesności nie tkwi w odrzuceniu technologii, lecz w ich sensownej integracji ze zdrowym postrzeganiem siebie. Paradoksalnie, te same narzędzia, które dziś zniekształcają dziecięce postrzeganie własnego ciała, mogą stać się potężnymi sojusznikami w kształtowaniu stabilnej samooceny.
Pojawiają się innowacyjne aplikacje pomagające dzieciom rozwijać świadomy stosunek do ciała poprzez mechaniki gier i interaktywne historie. Uczą one doceniać ciało za jego możliwości, a nie wygląd. Wirtualna rzeczywistość jest wykorzystywana do sesji terapeutycznych, gdzie dzieci uczą się akceptować swoje odbicie i rozpoznawać zniekształcone postrzeganie. Sztuczna inteligencja, analizując zachowanie dziecka w sieci, może wykrywać wczesne oznaki zaburzeń odżywiania i proponować rodzicom strategie wsparcia.
Kształtowanie zdrowej tożsamości cielesnej w erze cyfrowej wymaga podejścia ekosystemowego, gdzie rodzina, szkoła, firmy technologiczne i ustawodawcy działają w porozumieniu. Kluczowym zadaniem jest stworzenie środowiska cyfrowego, które nie przeciwstawia wirtualnego fizycznemu, lecz pomaga dzieciom integrować te wymiary w spójne doświadczenie. Technologie powinny rozszerzać możliwości ciała, a nie ograniczać go standardami. Tylko w ten sposób będziemy w stanie wychować pokolenie, dla którego świat cyfrowy stanie się przestrzenią wolności i kreatywności, a nie źródłem lęku przed niedoskonałością.